Także mała mi się zajęła. Jest w pokoju, ogląda bajeczki, a my zobaczymy sobie jeszcze przez tą chwilkę jeden temacik. Zobaczymy, co nam się pokaże dzisiaj, co będzie tym takim głównym tematem przewodnim tego czytania. To jest raz. Oczywiście wyciągniemy 6 znaków. Pamiętajcie, że to są kolektywne czytania. Nie muszą z każdym znakiem, który podaję, rezonować, czyli nie muszą być dla wszystkich tych znaków. Może to być dla części osób, które mają te znaki, a taka sytuacja się wydarzyła. Także kierujcie się sytuacją, nie tyle tym na siłę, że to jest akurat do tego znaku związane, bo nie musi być, bo nie musi być. Może być dla garstki. Tutaj się pokazuje karta, która mówi o jakimś fejkowym busy, czyli ktoś udaje przede wszystkim bardzo zapracowanego. Mówi wam, słuchaj, nie mam czasu, bo jestem taki zapracowany, czy zapracowana. No ja akurat jestem, więc <laughs> często też używam tego. <laughs> Ale dobrze, ale tutaj niedługo będzie jakiś spokój, niedługo będzie, to jest lada moment, coś się rozwiąże, coś wyniknie, coś po prostu przyjdzie, tak, do was normalnego. Ktoś przestanie grać, przestanie dawać te love bomby, przestanie grać takie minigry, gdzie i przestanie czatować z innymi ludźmi. Może tak być, że ten ktoś czatuje wam za plecami. Dalej co się pokazuje. Tu wy macie ten okres na to, żebyście wzrośli do tego boskiego czasu, akurat w energii żeńskiej. I tu się szykuje romansidło na horyzoncie, co dla niektórych romansidło. Tu też ten lada moment, który nam się pokazało, mówi, że tu już niedługo przyjdzie do was jakieś uczucie. To już jest bardzo blisko. Tutaj ktoś będzie, kto was kocha, będzie wolny. W pracy ten człowiek może lub wy mieć jakąś aferę, więc uważać na to. Dodatkowo, tutaj też ten ktoś będzie zakończał jakiś cykl. Cykl będzie przechodził jakąś lekcję, ale to też może być taka runda, gdzie on was triggeruje, bo was triggerował.
I want this cereal because this one is old.
What do you want?
See?
Okay, okay.
Bite it. Look.
<laughs> Okay, give me 1 second, alright?
I know.
You give me 1 second?
No, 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 no.
Czekajcie. Już jestem. Moja wnuczka bardzo lubi płatki, ale je na sucho. Ona nie jada płatek z mlekiem, nie lubi.
Na sucho se podżera. <laughs> Także musiałam jej dać. Tutaj się pokazuje ten cykl, że ktoś mógł was też triggerować, tak? Tutaj przechodzi jakąś lekcję odnośnie tego. I co się pokazuje? Ten romans. Było możliwe, że chciał z wami ten człowiek tylko romansować. Dawał wam takie mieszane właśnie znaki. Mógł was ghostować też, tak? Dawał te poczucie ciepła i zimna. Ale co się pokaże? Trzymał was też w sekrecie co niektórych. Znaczy to możecie panowie sobie wymieniać oczywiście. Ale tutaj jest jakiś wzrost. Jakaś prawda wyjdzie na jaw, tak? I tu będzie jakaś transformacja i wzrost ruchu w waszym kierunku. Tak naprawdę wy jesteście odbiciem tego człowieka, dopełnieniem. Nie wiem, czy tutaj ktoś nie manifestował odnośnie lub robił rytuały odnośnie uczuć związane z tą osobą, lub też mógł, mówię, manifestować, przyciągać po prostu, tak? Tu było jakieś pożegnanie, ktoś mógł się wkurzyć przez to, że tak ta osoba się zachowywała i mógł odejść, mogliście pożegnać tą osobę jak najbardziej, ale czy tu będzie? Tu ta separacja to była tylko taki, to był taki czas na to, ten samowzrost, ale też na taką refleksję, by ktoś przemyślał swoje zachowanie i traktowanie was, tak? Czyli bardzo dobrze, że się odsunęliście. I tutaj niedługo, tu się zaczyna zakańczać to, ten cykl cały, to zachowanie będzie odchodziło, czyli do bani będzie dochodziło, <laughs> to znaczy do głowy, że źle postępował. I tu jest powrót, karta mówiąca o tym ruchu, o tym powrocie, tak? Co mamy dalej? Uczucia, emocje się pokazują. Tu też ta osoba, tak jak was bardzo kochała, lub wy ją, czy jego, tak samo była jakaś taka nienawiść, że przez to, jak on się zachowuje, czy ona się zachowuje, byście złapali za te kudły, <laughs> Boże kochany, o czym ja mówię, i normalnie albo nakrzyczeli na kogoś, szczelili nawet przez chapsko, w tych takich nerwach, ale to było potrzebne. To było potrzebne, żebyście wzrośli, by doprowadzenie było tego wszystkiego do równowagi. Tu też musiało być jakieś zakończenie. Ten ktoś też mógł się wycofywać ze względu na przeszłość, na możliwe jakieś sytuacje związane z sądami, z urzędami. Więc tu też ten ktoś musiał to zakończyć, przejść, by dopiero na czystej karcie do was przyjść. I tu się pokazuje karta, która mówi o tych uczuciach. Są tu uczucia tego człowieka do was. I marzy o tym seksie, o uczuciu i seksie z wami. O tym, jak to było podczas tego zawieszenia, w którym był. Tu wzrósł ten człowiek. Ten człowiek Powiem tak, ten człowiek chciałby być z wami, bo w obecnej chwili to się czuje jak kupa, tak powiem brzydko. Te uczucia są takie no rozbite, jest chaos, to jego ego musi umrzeć, by dopiero ruszyć w waszym kierunku. Musi poczuć się, że jest nieszczęśliwy bez was, musi życie mu dokopać do dupy, musi coś też zemrzeć, by dopiero był ten okres, że to zrozumie. I dopiero wyjdzie z jakąś taką fest propozycją. Zobaczymy, kogo to się tyczyło. Boże, no takie, wiecie co? No, życie. Więc zobaczymy dla kogo. Dla barana, dla kozła, dla wagi, dla lwa, dla panny i dla raka. Dobrze, mamy tutaj te sześć? Już. Tak, i dla raka. Czyli tu się tyczy tych osób lub osób, które miały te znaki zodiaku, a były z wami. A mieliście taką sytuację. Ja was ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że mi się nagrało dobrze, nie ma jakichś przerw. Ściskam, całuję i miłego wieczorku.